Inline meter, czyli licznik pomiaru bezpośredniego. Również jest dołączona dokładnie taka sama kolorowa, krótka instrukcja, która pokazuje, w jaki sposób go podłączyć. Także zasilanie może być jednofazowe, więc mimo że licznik jest trójfazowy, możemy zasilać im odbiory jednofazowe. Jeżeli mamy też zasilanie jednofazowe, jest wtedy tylko pokazane, z których wejść musimy korzystać, tak? Czyli z N i z zacisku L3. Mamy dwa warianty z kolei pracy licznika przy zasilaniu trójfazowym, dlatego że zasilanie może przychodzić z góry na licznik lub może przychodzić z dołu. Tutaj różnica jest taka, to jest dosyć fajna funkcja i przydatna, bo jeżeli już macie obiekt z rozdzielnicą, gdzie przewody są wprowadzone w pewien konkretny sposób, no to nie musicie ich wywijać, kombinować, przedłużać, <clears throat> tylko możecie je podłączyć z dołu, jeżeli jest wygodniej, lub wprowadzić je od góry do licznika, jeżeli zasilanie jest od góry. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby ustawić to w setupie, bo opcja jest skonfigurowalna w setupie, ustawiamy wtedy, informujemy, czy zasilanie przychodzi z góry, czy z dołu. I jeszcze jest jedna rzecz, o której trzeba pamiętać, jest różnica w klasie pracy licznika. Jeżeli zasilanie jest od góry, licznik pracuje w klasie dokładności B, błąd pomiarowy wynosi 1%. Jeżeli zasilanie jest z dołu, licznik pracuje w klasie dokładności A, mamy wtedy 2% błąd pomiaru. Więc to ewentualnie trzeba mieć na uwadze. Komunikacja po Modbusie, po RS485, konfiguracja terminacji na płytce komunikacyjnej falownika i później cała procedura konfiguracji licznika w setupie, tak? W które menu trzeba wejść, co trzeba poustawiać. I później również konfiguracja, informacja o konfiguracji samego licznika za pomocą przycisków i ekranu. Jakie opcje tutaj są, tak? Nadanie <clears throat> numeru ID licznikowi, terminacja RS485, factory reset i informacje o liczniku, czyli na przykład o wersji oprogramowania, która jest na nim zainstalowana. Licznik ma szerokość 4 standardowych segmentów <clears throat> na szynie TH35. Tak to wygląda. <clears throat> Zaciski są schowane pod klapkami, które się znajdują góra-dół.
<clears throat> Cztery zaciski, obciążalność również do 65 A, czyli mniej więcej do 40 kW, fazy L1, L2, L3 i NK. Tak jak mówiłem, zasilanie może być albo z dołu, albo z góry. Jedna rzecz, w jaki sposób się licznik komunikuje z falownikiem, ma wbudowaną antenkę. <clears throat> Ta antenka jest schowana tutaj z boku, po lewej stronie obok ekranu, pod klapeczką. I wygląda to w ten sposób, że to jest płytka PCB z kawałkiem tutaj dławika i z gniazdem standardu GSM, czyli z gniazdem SMA, czyli dokładnie z takim gniazdem, jaki jest w naszych antenach. Gdyby się okazało, że ta antena jest za słaba, a możecie to podejrzeć, bo jeżeli wejdziecie w setup w Device Manager i zobaczycie tam urządzenia, które się z falownikiem komunikują, to możecie zobaczyć też moc sygnału w decybelach i wtedy zobaczyć, czy ten sygnał jest słaby, czy ten sygnał jest wystarczający. Może się tak zdarzyć, że na przykład licznik będzie zamontowany w metalowej skrzynce rozdzielczej, tak? Więc ta skrzynka będzie nam niestety tłumiła sygnał, więc wtedy klucz ósemka płaski odkręcacie, tą nakrętkę zdejmujecie, tą antenę, bierzecie antenę od enetu zewnętrzną, przykręcacie do tego złącza i antenę można wyprowadzić wtedy z takiej metalowej skrzynki. Gdyby jeszcze odległość była duża, my celowo nie podajemy w dokumentacji, na jakiej odległości wspierany jest bezprzewodowo ENET, bo to zależy od bardzo wielu rzeczy. To tak jak jest dokładnie tak jak z Wi-Fi. Ilość przegród, co jest w tych przegrodach, czy to jest ścianka karton gips, czy to jest zbrojony beton, czy to są metalowe drzwi przeciwpożarowe. Wszystko na to wpływa, w jaki sposób to będzie działać. Natomiast mamy taką jedną aplikację przetestowaną. Licznik znajduje się w złączu kablowym, natomiast falownik znajduje się w garażu oddalonym 90 metrów od złącza. No, oczywiście nie ma szans, żeby siebie zobaczyły nawzajem. Natomiast zastosowaliśmy po prostu kabel GSM-owy, koncentryczny kabel GSM-owy o niskiej tłumienności. Tego kabla jest tam 70 metrów chyba zamontowane i przewód i kabel jest po prostu poprowadzony po ogrodzeniu. Tak? Jest tam schowany za słupkiem, z porczym, biegnie sobie fajnie po siatce. I na końcu jest po prostu zamontowana antena enetowa i urządzenia zaczęły się widzieć, tak? Więc w taki sposób też można ewentualnie przedłużać właśnie tą komunikację enetową. Trzeba oczywiście taki kabel kupując upewnić się, że najniższe tłumienie ma dla tych częstotliwości, które nas interesują, tak? Czyli patrzymy w kartę katalogową licznika, widzimy, że to jest zakres tam powiedzmy 860-900 MHz. No i ten kabel koncentryczny <clears throat> tą niską tłumienność musi mieć właśnie na takich częstotliwościach.
Także takie rzeczy też da się zrobić. <clears throat> A i tutaj jeszcze jest, a właśnie, jedna rzecz, bo zapomniałem Wam pokazać, muszę teraz znowu to otworzyć. Mianowicie ten licznik może się kontaktować na dwa sposoby, czyli może się kontaktować właśnie bezprzewodowo po enecie, ale może się też kontaktować po tradycyjnym Modbusie, po kablu, więc dwa takie rozwiązania są możliwe. Wtedy do opakowania dołączona jest taka kostka trzyzaciskowa właśnie do podłączenia przewodu RS485 modbusowego BAG, czyli dwie żyły sygnałowe, jedna żyła referencyjna jako ground. I wtedy tutaj mamy tą kostkę, <clears throat> podłączamy przewody, kosteczka idzie tutaj do złącza. <clears throat> Tutaj są już nie na śruby, tak, tylko jest na takie mikro zaczepy, tak, więc musimy śrubokręcikiem, małym śrubokręcikiem, który gdzieś tu oczywiście położyłem, nie wiem gdzie, <laughs> dzięki. <clears throat> Więc po prostu wcisnąć, tak, blokadka się zwolni, wsadzić przewód do środka, puścić, zaczepi się. Wyłamać tutaj te <clears throat> plastikowe blaszki, żeby można było ten przewód wyprowadzić. Gdyby to się znowu zgubiło i też gdzieś diabeł ogonem nakrył, również mamy part number tego, to też jest również część Phoenix Contact, więc jest to jak najbardziej do nabycia. Taki duperelek. <clears throat> Małe potrafi się czasami złośliwie zgubić i na instalacji, ale można to nabyć praktycznie w większości jakichś sklepów czy hurtowni elektronicznych. Jedna rzecz, a propos jeszcze skrętki, to tylko tak w ramach przypomnienia, bo to jest oczywiście rzecz, z którą się nagminnie spotykamy. Do komunikacji oczywiście używamy skrętki ekranowanej. Wykorzystujemy trzy żyły, BAG, G to jest ground, możemy wykorzystać albo przewód od ekranu i wtedy go jednostronnie podłączamy albo do licznika, albo do falownika, nie ma to większego znaczenia. Natomiast jedna rzecz, o której musimy pamiętać. Przewody komunikacyjne to musi być para skrętna, tak? Czyli jeżeli skrętka ma cztery pary skrętne, tak? Niebieskie, brązowe, zielone lub pomarańczowe, to parą skrętną jest ta para dwóch kolorystycznie skręconych ze sobą przewodów. Pomarańczowy, biało-pomarańczowy, niebieski, biało-niebieski i tak dalej. Para skrętna to nie jest zwiększenie przekrojów przez skręcenie ze sobą pomarańczowego i biało-pomarańczowego i wykorzystanie do toru A i wzięcie niebieskiego i biało-niebieskiego podłączenie do toru B, bo wewnątrz przewodu te pary nie są ze sobą skręcone, a skręcenie ma za zadanie eliminować indukowanie się zakłóceń, tak? <clears throat> Więc przy małych odległościach oczywiście nie zrobi Wam to, że tak powiem, krzywdy, ale przy większych odległościach niestety ta komunikacja może być zakłócona.